Kill równa się inna myszka. W dzisiejszym odcinku po każdym killu będę wymieniał myszkę, którą gram. Mam dzisiaj 3 próby i muszę wygrać grę. Jeżeli chcecie taki odcinek z klawiaturami, zostawcie tu 2000 łapek w górę oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. A więc w tym momencie zaczynamy ten totalnie dziwny challenge, w którym po każdym killu muszę zmienić myszkę. Zaczynamy challenge od myszki, na której gram tak naprawdę no cały czas, czyli Aeroxa piątki. Wiem, że go nie widać na tej podkładce, bo mam wyłączone podświetlenie, żeby dłużej bateria trzymała. Jest to wersja bezprzewodowa, a miejscówka, na którą poleciałem, to jakiś losowy chiński domek, japoński? Coś w tym stylu, widzowie. Ogółem, no jeszcze mnie tu nie było. W sensie, no niby byłem, ale nie kojarzę. Ej, i gdzieś tu obok jest typ, który mnie prawie zesprejował. Aha, ej stary, on mi daje więcej damage'a z SMG-ka. Kozaczek, pozdro. Kozaczek, ty mi dawałeś, chłopie, więcej damage'a z SMG-ka niż ja ci z tej pompy, więc ja tą pompę wywalam. A, no i w sumie w tym momencie wchodzę też pod daszek i żegnam się z moją myszką, którą gram zawsze. Widzowie, no szybko poszło, nie? Szybko poszło. Pierwszą odkładamy, ale zanim przejdziemy do kolejnej myszki, mam dla was szybkie info. Widzowie, przychodzę dzisiaj do was ze świetną informacją, a szczególnie dla graczy mobilnych, którzy szukają łatwego oraz szybkiego sposobu na zakup gier i aplikacji w Google Play. Na pewno nieraz słyszeliście o PaysafeCard. PaysafeCard to szybka i bezpieczna metoda płatności, dzięki której możecie kupować m.in. aplikacje i gry właśnie w Google Play. Wystarczy, że założysz konto na MyPaysafecard oraz doładujesz je za pomocą kodu z PaysafeCarda. Następnie łączymy nasze konto MyPaysafe z Google Play. Teraz możecie zakupić swoją wymarzoną grę bądź aplikację. Jak widzicie, ja zakupiłem wybraną grę, wszystko pięknie śmiga. Zajęło mi to tyle czasu, czyli praktycznie w ogóle. Dodatkowo przygotowaliśmy dla was mega promocję. Jeżeli teraz założycie konto MyPaysafe i powiążecie je z Google Play, a następnie wydacie 20 zł lub więcej, to otrzymacie 20 zł zwrotu. Oferta jest ważna do 31 grudnia. Czyli wydajesz kasę, ale kasę odzyskujesz. Piękna sprawa, co tu dużo mówić. A jeżeli jeszcze nie znaleźliście prezentu świątecznego dla gracza, to podpowiem, PaysafeCard będzie naprawdę strzałem w dziesiątkę. Bardzo prosty i na pewno trafiony prezent. Ja zapraszam was do linku w opisie, w którym dodatkowo możecie wygrać telefon Google Pixel. Bierzcie udział i korzystajcie z promocji. Uwaga, przyszła pora na myszkę numer 1. Jest to coś takiego. Chińskie znaczki, S1 chińskie znaczki. Na pewno dużo wam to mówi, widzowie. No mi tak samo. Otwieramy tą myszkę. Prezentuje się całkiem spoko. No jak myszka do grania. Taka prosta, zwykła, tańsza myszka do grania. Przetestujmy. Dobra. Podłączyłem, stary, jest, mamy to. Widzowie, czerwony, szybki gamingowy kolor, to jest to, co mi się podoba, ale jest taka lekka, człowieku, że jakbym nią tak, wiecie, tak, no wiecie sami co, jak się człowiek czasem zdenerwuje. Podejrzewam, żeby nie wytrzymała. Ej, i ona, o stary, ona nie ma bocznych przycisków. Aha, no to pozdro, widzowie, a czułość na niej się da w ogóle zmienić? Coś tu klik, aha, nic się nie da. No to ja mam czułość, człowieku, helikoptera. Ja...
Ty, co? Dobra, ten sensor w tej myszce, no powiedziałbym, jest chyba, no, słabiutki. Wydaje mi się, że to jest taka myszka, widzowie, która ma tylko fajnie wyglądać, ale jeżeli chodzi już o granie, no to nie pogracie nią sobie, naprawdę. Muszę robić bardzo powolne ruchy, bo sensor gubi w ogóle, no totalnie się gubi. Dobra, widzowie, lepiej kogoś wyeliminujmy i zmieniajmy tą mychę, bo ja nawet nie mogę nią budować. Ja jestem typem człowieka, który ma od lat budowanie na myszce i widzowie, no jeżeli nie mam guzików na myszce, to nie jestem w stanie budować. Zabieramy żywioł ognia oraz P90. Może nie jestem tego jakimś fanem, ale weźmy po prostu, jedźmy kogoś pokonać. Przy okazji, widzowie, napiszcie, na jakiej myszce gracie wy. Ja tutaj zabieram itemy. Trzeba szybko lecieć. Chciałem pozbierać matce, ale po co mam zbierać matce, jak ja i tak nie mogę budować? W sensie, sorry, mogę budować daszek, więc ja może go zamienię. Ej, mam plan, zamienię go na rampę. Jak coś, to buduję daszek, który jest rampą. Lecimy na potężne pompy. Mam nadzieję, że na tych potężnych pompach potężną pompę komuś wywalę, widzowie. No byłoby całkiem spoko. Tylko jest jeden problem. Nie mam żadnej rotacji, nie mam żadnej maski do teleportacji, nie mam żadnych kulek. Byłbym tam dużo szybciej, a szkoda. Czekaj, bo ja bym chciał zabrać te duże potki, wywalmy maskę, <laughs> dobra, jest spoko. Ej, nie no, ta myszka na początku wydawała mi się fajna, ale serio, widzowie, jest kaplica, jest naprawdę kaplica. Chcę to zmienić jak najszybciej. Bierzemy auto, szybko do niego wsiadamy. I teraz pytanie, czy ktoś będzie tutaj w pobliżu, czy też... Aha, chłopie, wjechałem w słup. Ej, ktoś był, ktoś był, słyszałem strzał. A, bez kitu łoją się tam, stary, nawalają się ostro. W sensie nie wiem, czy ostro, nie? Ale wjeżdżam, jest obok, pompę. Ej, nie mogę budować, czekaj, rampy. Jezu, co tu się... Nie, co tu się, widzowie? Co tu się dzieje? 76? Chłopie, jak ja przecież tego typa porobię. Dobra, wyedytuj. Boks! Chłopie, dałem mu boksa daszkiem. Pierwszy boks daszkiem w Polsce, widzowie. To mi się podoba, nie? Uleczmy się. Czekaj, bo nie mam jak dać F3, muszę zeskrolować. Widzowie, zmieniam to. Zmieniamy tą myszkę, ja tym nie chcę grać. Weźmy coś porządniejszego. Dobra, stary, jak się zabudować samym daszkiem? Nie da się. Wchodzę do auta, okej, jest git. Podziękujemy pani. Było bardzo miło, nie? A, było, było. Dobra, widzowie, wjedźmy w coś lepszego. Myszka Fortnite'owa, Razerowa. Ja cię kręcę szybciej, <laughs> szybciej, szybciej. No ogółem ta myszka jest dużo lepsza, tak mniej więcej 100 razy lepsza. Widzowie, ASMR. Folijka zdrapana. No i dobra, widzowie, teraz to ja mogę grać, człowieku. Teraz to będzie się działo. Budować mogę, daszek sobie wyedytujmy. Tylko tak samo musiałbym zmienić tutaj czułość, widzowie. No ale tej czułości no nie zmienię. Chociaż ty w Fortnite mógłbym zmienić. Dobra, dobra, czekajcie, zmieniamy czułość, żeby tu w ogóle dało się grać, człowieku. Gdzie się zmienia czułość myszki? Jeżeli mam 13,8, to będę miał, nie wiem, 7,6 i 7,6. Git. No, teraz to będzie. Dawać mi do jakiegoś napoceńca. Widzowie, wjeżdżam i rozjeżdżam, dosłownie, no z tą mychą na luzie. Boję się, jaka będzie kolejna. Tyle wam powiem, bo na tej półce są takie myszki, którymi, no myślę, że nie chcielibyście nic robić w życiu. Ale gdzie są ludzie? Ja się pytam, człowieku, ty, no nie mam kogo dojeżdżać, halo. Widzowie, wjechałem na miasto portowe. Stary, dawaj mi tu jakiś ludzi. Otwieramy skrzynkę. Dobrze byłoby dostać lepszego shotguna ogółem, no ale no już przeboleję tego szarego. Ale jak zginę przez tą pompę, no to się trochę wkurzę, nie? To się naprawdę trochę wkurzę. A jest na to duża szansa, bo szara pompa, no szara pompa to szara pompa. Jest typ przede mną, jest typ, stary. Dobra, wysiadam, ładuję typa. Jezu, ta czułość ewidentnie nie jest moja. Ej, ale on ma white'a, stary, więc ja go podmieniam. Pyk, moja ściana.
No człowieku, no przecież tutaj to ja mogę grać taką myszką. No tak, widzowie, znaczy mogłem grać, nie? Bo właśnie tą myszeczkę podłączamy, <laughs> tyle by z niej było. Widzowie, no szybko poszło, a kolejna myszka Gaming Mouse MX GM 200 brzmi groźnie. Czy będzie groźna w grze? Okaże się za chwilę. Ty, kroki! Nie, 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 nie. Ja cię kręcę, on mnie pajkaksuje, stary! On mnie pajkaksuje! Więc przechodzimy do myszki MGX 2000 i to, co tu zauważyłem, to to, że nie działa mi scroll, więc nie mogę edytować budowli. Widzowie, świetna sprawa, piękna sprawa, idealna. No, jak najszybciej chcę to zmienić. Ej, jest typ przede mną, 20, 40, 60, proszę. Stary, muszę cię porobić. Dobra, MGX, widzowie, to jest myszka dla aimerów, po prostu na daleko. Nie, tak serio, to chyba jest najgorsza myszka w tym zestawieniu. Ja ją odłączam i słuchajcie, nie mam aktualnie myszki, a biegnę przed siebie. Czy wy widzicie, co to jest? To jest myszka bezprzewodowa, człowieku. Jak się wyciąga to coś? Dobra, wyciągnąłem USB. Widzowie, odpalam tą myszkę na 2,4 GHz, tak? Chyba, tak, tak. Mamy to, let's go. Dla porównania, to jest moja ręka i ta myszka. No, jest bardzo płaska. Widzowie, jak się nie mylę, to chyba Apple produkował takie myszki, tylko wiadomo, że to nie jest jakiś Apple, tylko jakaś podróba. Oczywiście nie mamy tu bocznych przycisków, ale człowieku, wyjaśniamy ludzi po prostu jednego za drugim, co tu się dzieje? Dobra, widzowie, myszka płaska, podoba mi się, przynajmniej sensor jest dobry. Słuchajcie, no zabrakło materiału, żeby była trochę większa i ciężka, ale przynajmniej wsadzili dobry sensor, nie? To jest plus, ale minus jest taki, że nie mam jak tu wejść. Jednak mam jak tu wejść, dobra, idealnie. Bierzemy lepszą pompę, no i dojeżdżamy oczywiście dalej z, widzowie, kolejną myszką, tylko weźmy sobie, wypijmy potkę. Stary, ja muszę się wpakować tutaj pod daszek, nie? Celem jest wygrać, pamiętajmy, że celem jest wygrać. Widzowie, wchodzimy pod dach, zmieniamy myszkę. Po raz nie wiem który, ale dużo ich było. Następna myszka to kolejny chiński gaming mouse. Nie pytajcie, skąd ja tyle tego mam, dobra? <laughs> Nie pytajcie. Dobra, widzowie, myszka podłączona, pasuje mi w ogóle kolorem do klawiatury, więc lecimy dalej. Znowu problem, nie ma bocznych przycisków, więc nie pobudujemy sobie. Dlatego zastosujmy nasz tajny trik z daszkiem. No i to jest bardzo dobre. 36 osób do końca meczu. Widzowie, ja to wygram. Zobaczycie, że ja to wygram. To się musi udać. Myszek jeszcze trochę mam, więc nie bójcie się. Ej, są kroki, jest auto, jedzie chłop w Lambo, 23 dostał. Typku, dobra, on chyba ucieknie, ale tu jest ktoś jeszcze. Ale gdzie? Gdzieś na dole niby. Widzowie, rozkujmy tą ścianę. No problem jest taki, że ja nie mam, widzowie, nie mam budowania. Co ten typ... Okej, bagietka, nie wiem, co ty robiłeś, ale leżysz. Widzowie, zabierzmy sobie jego karabin, zabierzmy sobie jego macy, w sumie zabierzmy jego wszystko, wyzerujmy oczywiście edycję. Chodźmy do środka budynku, żebym ja nie zginął, proszę, <laughs> żeby tu ktoś nie przyszedł. Ej, myślicie, że jak sobie pójdę do narożnika, to ktoś mnie będzie widział? Chyba nie, widzowie, będzie luźno. Dobra, odłączamy naszego chińskiego gaming mouse'a numer. Jeżeli ktoś to liczy, to napiszcie, który to był numer, bo nie wiem. Weźmy coś lepszego, Aerox 3 myślę będzie dobrym wyborem.
Dobra, widzowie, wreszcie myszka, na której mogę przynajmniej pokazać wam jakieś budowle, powalczyć z jakimś typem, nie wiem, build fighta skręcić. Więc chodźmy znaleźć kogoś, kto będzie mocny odpowiednio do tej myszki, widzowie, tak? Bo jednak tą myszką chciałbym pokonać kogoś napoconego. Dojedźmy na przykład medal, jeśli ktoś go zebrał. No wygląda na to, że jeszcze nikt medalu nie zabrał, ale na pewno chcę tą myszką pokonać kogoś napoconego, żeby tutaj, no, wywalić go z serwera i na te myszki bez budowania zostawić sobie trochę słabszych. Czy to się uda? Nie mam pojęcia. Ale tutaj to ja przynajmniej mogę... Ej, scroll mi nie działa? Widzowie, ta myszka ma jak coś już dobre kilka lat. Wiecie co, ona mi spadła tak z 10 razy, więc prawdopodobnie coś tam się stało lekko w tego scrolla, widzowie, a raczej na pewno. To jest myszka do mojego drugiego kompa, no i czasem łokciem dostaję hita. Jak widzicie na mapie mamy przed sobą typa z kartą. Myślę, że to jest bardzo dobry plan, żeby tą kartę sobie zabrać i znać kolejnego zona. Nawalamy bota, dawaj szybko kartę. Ej, oni mają mega mało HP. Nie wiem, czy kiedyś też mieli tak mało, ale nie no, w sumie chyba mieli, chyba mieli. Widzowie, sprawdzamy prognozę pogody. No i co? I lecimy na gości dalej. Tylko pytanie, gdzie ktoś będzie? Na pociągu może skrzynka jest niezabrana. Aha, tylko pociąg mi odjeżdża. Widzowie, chciałbym zdobyć pociąg, no ale nie no, nie za bardzo jest jak, musiałbym dostać samochód. Ej, widziałem typa gdzieś tam na moście. Widzowie, jeżeli tam ktoś jest, to ja w tym momencie właśnie idę go dojechać. No wydaje mi się, że kogoś widziałem, jak skakał, ale czy mogłem się pomylić? Nie no, nie ma opcji, że ja się pomyliłem. Milion procent ktoś tu był. Motor, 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 stary, jedzie motor. Czekajcie, 25, 63, wysiadł, buduje się. Dobra, jest git. Widzowie, on się boksuje, podmieniam mu ścianę, daszek do boksa. Pięknie. Dobra, kolego, chyba sobie giniesz. Pyk, pyk. No chłopie, to jest myszka. Tylko widzowie, no miałem, że tak powiem, dobrą myszkę, to zaraz musimy znowu wrócić do jakiegoś, nie powiem czego. Proszę państwa, uwaga, uwaga, kto by się tego spodziewał? Kolejna myszka bez bocznych przycisków. Ej, ale przynajmniej ma znowu gamingowy kolor. Dobra, RGB, agresywne kolory, różowy kolor. Naprawdę, no wygląda to mocno, wygląda to mocno. Ty, tak szczerze, w ręce leży fajnie. Z tych, powiedziałbym, chińskich takich podróbkowych myszek, akurat ona leży w ręce na ile... O, dobra. Widzowie, <laughs> jak szybko macham, to sensor ma laga mózgu. Czyli tak, powolne ruchy, spokojnie, damy radę, jakoś się dogadamy z tym gryzoniem, tak mi się wydaje. Scroll działa, czekajcie, aha, bo ja nie mogę, do XD, ja budowli nie będę mógł stawiać. Widzowie, weźmy, zróbmy tak, czy scroll działa? Okej, scroll działa, jedyny plus tej myszki. Ty, samochód, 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 jedzie samochód. Klepie to auto, to może być jakiś dobry typ. Widzowie, to na pewno będzie, to na milion procent będzie mocny. No nie, no ja nie mogę się ruszać. Dobra, przecież to będzie jakiś napoceniec, stary, 24. Widzowie, muszę go zespamić, bo jak on podejdzie na blisko, to jest po mnie. Stary, jak on podejdzie, ej, nie podejdzie. Mamy to, mamy to. Nie wiem, po co ty te maski rzucasz, ale w sumie dla mnie to dobrze. Okej, kolejna myszka, widzowie, zaliczona. Zabierzmy tylko te itemy i schowajmy się w suwie. Najlepiej z tyłu, może z prawej strony, będzie spoko. Czekajcie, odłączmy to, bierzemy nexta.
Ej! Nie, nie, nie. 9 osób do końca i 3 myszki, które będę podmieniał teraz po każdym killu, bo przecież jak ja podmieniam te myszki na kabel, to dostaję cały czas spraye. Pierwszym typem, którego dojadę, będzie ten medal. Dobra, widzowie, widzę ziomka z medalem, dostał 25, jest za tym drzewem dokładnie, 37 kraka ma stary. Dobra, leci wklejka, stary, leci w niego po prostu wklejka. Siema, 20. Czemu tylko 20, ja się pytam. Widzowie, nawalam do niego, podmieniam ścianę, daszek, bomba, bomba. Dobra, mamy to, medal będzie mój. Wymieniamy sobie shotguna, bierzemy SMG-ka i oczywiście też zmieniamy myszkę. Czy dookoła nie ma nikogo? Dobra, ja 3 razy naprawdę tak nie zginę. Odłączam. Podłączamy myszkę Fortnite'ową i gramy teraz Fortnite'ową. 6 osób do końca. Wbitka na drugi medal. Ty stary, on jest tuż koło mnie. O nie, o nie, o nie, o nie. Widzowie, zawijam się jak najszybciej. Nie wiem, czy widzicie, ale dwa medale leżą na ziemi. To jest bardzo dziwne, idę to sprawdzić. Ej, są kroki, stary. Bardzo biało ma. Że niby ten typ porobił dwóch medalowców? W sensie ja porobiłem jednego, ale że on pokonał tego... Dobra, no spoko, nie wnikam. Zabierzmy sobie, widzowie, tak, zabierzmy medal jeden, zabierzmy medal drugi. Gdzie jest w ogóle drugi medal? Weźmy na pewno tak, katanę i szybko muszę podmienić myszkę po raz kolejny. Dobra, widzowie, biała myszka wjechała, lecimy dalej. Gdzie są ci ludzie? Dawaj mi ich, stary. Tutaj znowu mam czułość jakąś totalnie inną, widzowie. Ja mam cały czas inną czułość na każdej myszce. To jest trochę szalone, to jest bardzo szalone. To myszka to inna czułość i człowiek nie wie do końca, jak ma strzelać. 40, 60, biało, biało. Dobra, no coś tam dostał, nie? Chociaż tyle. Szczerze nie wiem, kiedy nagrywałem trudniejszy challenge, ale wydaje mi się, że to jest jeden z najtrudniejszych. Naprawdę, moje nerwy po tych trzech meczach, widzowie, są już mocno naruszone. Ej. Ej, tu jest typ, stary, czekaj, niech on wychyli. Nawala drzewo, 64, 100, 160 dostał, wklejam się. Dobra, byczku, chodź tu, walę cię kataną, tak o. O Jezu, ja nie umiem tej katany używać za dobrze. Widzowie, muszę pamiętać, że tutaj coś mam nie tak ze scrollem. Ej, o co chodzi? Typ się zmył, no dobra, niech będzie. Właśnie się wyeliminowali. I tym sposobem jestem, widzowie, 1 na 1. Ten typ ma totalne 0. Dobra, lecę kataną, lecę kataną i to kończę. Widzowie, on się teleportuje tą kulką cały czas. Nie no, naprawdę, aim w tej myszce zawodzi, widzowie, no to ja nie mogę strzelać tą... Dobra, 144. Ona jest ogółem kozacka, tylko mam problem, że wreszcie, że wszędzie była inna czułość. Po trzech próbach udało się wygrać.